Ten wąsik, ach ten wąsik, ten wzrok, ten głos, ten dąsik, ta mina, ech ta mina i wszyscy znamy go.
Ach, ten wąsik, ten ten tąsik, A ra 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 ra
I krzyk nad ludu mrowie, że krew, że śmierć to zdrowie.
że zdrowie, akamina, cały la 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 ho
Ta mina, ech ta mina, to cały radio nasz. Ta-ra-ra-ra-ra-ra, ta-ra-ra-ra-ra-ra.
ho.
Mm. A do wojenki nas zachęca, grozi. No, Radziu, niestety została ci już tylko jedna droga. Chłopcze. No tak.
Droga moja droga. <laughs>
Karabinek do łapci, plecaczek na plecaszkę, na plecuszki, mundurek, buciczki i na froncik. Pomaszerował lewa, prawa, w siną dal.
Na froncik złapać prącik.
<laughs> W siną dal, w siną dal. Dobre. Na froncik, za prącik. <laughs> No, i widzicie? I tak się właśnie, gdy patrzymy na jego buzię, buzię, to i tak się właśnie kończy świat, i tak się właśnie kończy świat, i tak się właśnie kończy świat, nie hukiem, lecz skomleniem.
Oblicze? Na niewiele liczę. Jak? Jak?